Akop Szostak, na początku trochę smaczków, podpisałeś kartkę, żeby Mamed wrócił. To jest taka akcja na strefie fana. Fani się podpisują. To co, chciałbyś, żeby wrócił?
No kurde, błagam cię, no wiesz, Mamed to Mamed, Mamed jest to legenda i wiesz, jakby no naprawdę bardzo mocno chciałbym, żeby wrócił, bo on daje piękne, spektakularne walki i moim zdaniem, wiesz, jakby no M M A bez niego w Polsce to nie to samo.
Taka gala pożegnalna, bo są takie pomysły, mówi się o tym, żeby zrobić całą galę pod Mameda. Dobry pomysł?
Wiesz co, to Mamed musi odpowiedzieć na to pytanie, bo jakby, wiesz, jakby poznałem wiele chłopaków, którzy walczą, którzy chcieli skończyć karierę, a to jest taki nałóg, że nie da się tego skończyć, więc po prostu pytanie, co Mamed będzie czuł, tak? Jeżeli Mamed będzie chciał wrócić, ja myślę, że on wróci, czy to będzie gala pożegnalna, czy nie, mi się wydaje, dla niego to nie ma znaczenia. To jest, wiesz, to jest, to jest wilk, on będzie polował, to jest, wiesz, myśliwy.
Byli teraz w Tajlandii z Maciejem Kawulskim, no Mamed to nie dziwi raczej, ale widziałeś pracę na worku Macieja Kawulskiego na Instagramie było.
No ale przecież Maciek, z tego co pamiętam, on chyba nawet wygrywał zawody, on, on wiesz, nie pamiętam, czy miał zawodowe walki, ale amatorskie na...
Miał jedną w M M A walkę, a tak B J L.
Okej. No więc wiesz, no to nie jest człowiek z pierwszej łapanki, to że wiesz, jak to się mówi, gimbo nie znają, to ale wiesz, no wszyscy my wiemy, że on zaczynał też, tak? Jakby stąd ta jego pasja do M M A.
Z takich smutniejszych spraw Daniel Omielańczuk się wyprowadził, już nie jest moim sąsiadem, także zniknął e, mój ukochany Bumcyś. Natomiast ciebie widuje twój samochód cały czas, rzucę hasło Żoliborz.
No mieszkam blisko dosyć, dosyć blisko mieszkam, czasem wiesz, wypatruję cię, ale nigdy nie mogę cię złapać.
No ja z Bumcysiem spaceruję po prostu gdzieś w okolicach W C A.
To tak, zapomniałem. <laughs>
Akop, Erko Jun, dzisiaj pierwszy taki stare-down można powiedzieć. On nie oglądał twoich walk, co ty o tym sądzisz? Tak powiedział, trochę dziwne.
Nie wiem, jakby, wiesz co, nie wiem, jakby czy oglądał, czy nie oglądał. Wiesz, jak może chciał być bardziej twardy i powiedzieć, że tym nie oglądał. Moim zdaniem jest dosyć jeszcze, wiesz, jakby młody w tym, ja też jestem dosyć młody w tym stażem, tak, ale on młodszy, więc wydaje mi się, że wiesz, albo, albo mówi nieprawdę, albo może po prostu tak ufa swojemu sztabowi trenerskiemu, czasami tak jest, że to sztab trenerski po prostu, wiesz, gdzieś układa plan i on ten plan realizuje, więc no, nie wiem, nie, nie umiem do tego się odnieść.
Jak ty go oceniasz? On ciężko trenuje twoim zdaniem?
Tak twierdzi Instagram. I nie umiem nic więcej powiedzieć. Wydaje mi się, że tak, no wiesz, no po co miałby kłamać?
Szanowni Państwo, a już teraz zapraszam wszystkich, żebyście skierowali wzrok w stronę namiotu, który znajduje się na wprost sceny.
Jakby nie wydaje mi się, żeby to był farmazon. Wydaje się, że jest w porządku, więc no chyba tak.
Niektórzy tę walkę, waszą walkę określili pewnie jako freak fight. Ty się z tym nie zgadzasz, jak rozumiem.
Specjalny dla Was pokaz technik M M A w wykonaniu G K S Górnik
Wisi mi to. I tak mogę to skomentować.
Okej, a powiedz, jak twoja forma? E, trochę widać właśnie na Instagramie to, to co się dzieje w W C A. No wydaje się, że cały czas ten progres jest.
Czy wiesz co, ja tak ogólnie nie wstawiam praktycznie w ogóle rzeczy z maty, tak? Jakąś tam walkę w cieniem ostatnio zrzuciłem. Wiesz, ja na matę wchodzę po to, żeby trenować i jestem tak zmęczony po treningu, że no nie mam siły ani ochoty robić ani zdjęć, ani filmów, ani nagrań. To jest taka moja intymna strefa, w której przychodzę się, żeby szmacili mnie, <laughs> żebym dał później dobrą walkę, tak? Ale ogólnie uważam, że no, na pewno mam życiową formę, to na sto procent, no bo czym dłużej trenuję, tym uważam, że jestem lepszy. Eee, fizycznie czuję się dobrze, kondycyjnie dobrze, psychicznie jeszcze lepiej. No nie wiem, czy można czegoś więcej chcieć.
To jest takie starcie, że raczej się szykujecie na pełen dystans, czy myślisz, że się zakończy przed czasem?
Nie wiem, to jest M M A, nie mam pojęcia. Jakby wiesz, gdzieś tam, wiadomo, oglądałem te walki Erko, no on raczej nie szedł do przodu, na, na, nigdy jakoś na bójkę nie szedł, to raczej jego rywale próbowali iść do przodu, albo tak jak Tomek, czy jakoś tam Popek go klinczował. Eee, więc nie umiem w ogóle powiedzieć, bo nawet nie wiem, jaki on ma game plan, więc to wyjdzie w walce, ja będę chwytał okazję. Jakby to jest mój plan.
Myślisz, że Erko jest jednowymiarowy? Bo on przede wszystkim boksuje, widać, że tarczuje dużo, natomiast no, tych innych płaszczyzn nie ma, albo ich nie pokazuje po prostu.
Wiesz co, może jest mądry i nie chce pokazywać, bo po co. No mówił tutaj, że trzy miesiące w jakimś klubie zapaśniczym, bo trzy miesiące to mało, to wszyscy o tym wiemy, że to jest mało, ale jakby wiesz, no nie wiem, nie ma pojęcia, może to jest talenciak i wszyscy go nie doceniają, a kiedyś on będzie wielkim zawodnikiem, to wiesz, no nie można teraz o tym mówić, więc ja do niego podchodzę na poważnie, jakbym miał najcięższego rywala w życiu, bo wiesz, w walce wszystko się może zdarzyć, no ja chciałem przypomnieć, że Popek trafił Pudziana, jakby Popek miał trochę więcej odwagi, to może by gdzieś tam, nie sądzę, żeby wygrał z Mariuszem, bo Mariusz to jest, wiesz, wys- bardzo wysoka liga, ale miał swoją okazję, którą zmarnował przez brak doświadczenia.
Za to u ciebie widzę kalafiora imponującego.
No kalafiory są, morda obita, wiesz, no, no bo wiesz, jak, jak trenujesz uczciwie, to widać po twojej twarzy. Jakby no, obcierki, kalafiory, to, to, to wszystko gdzieś tam się dzieje, nos już jest też, nie jest prosty. No ale to są takie uroki trenowania M M A, godziłem się na to, pisałem się na to, mam żonę, wdupiałem to, jak będę wyglądał, ona to akceptuje, więc jakby no, obym się tylko najlepiej bił, tak?
Wychodzisz poza tę walkę, bo pewnie na horyzoncie jest Szymon Kołecki, ale też na przykład no, Martin Ford został zakontraktowany przez K S W. Chciałbyś się z nim zmierzyć?
Nie, nie, nie. Generalnie jakby, wiesz, no to, że ja się tutaj zgodziłem w walkę w kategorii ciężkiej, wynika tylko i wyłącznie z tego powodu, że to chyba nawet ja jestem cięższy od Erko na dzień dzisiejszy. Ja wiedziałem, że on będzie ważył koło stówy, więc jakby mi to tam wszystko jedno było. Ale wiesz, no zawodnicy, którzy są ciężcy, ważą sto dwadzieścia kilo, to jest w ogóle głupota, tak? Nie ma, nie ma sensu. Jeżeli chodzi o Szymona, jakby tutaj gadałem z swoim sztabem trenerskim, z menadżerem i oni mówią, żeby, żeby o tym teraz mamy nie myśleć, myślimy o walce, robię walkę i po walce dopiero będziemy się zastanawiać, co robimy dalej, bo tak naprawdę no ja sam nie wiem, co w tej walce się wydarzy i nie chcę wychodzić na razie do przodu, ale słuchaj, no wszystko się może zdarzyć.
Jak walkę Szymona z Pudzianem oceniasz?
Ciężko jest mi ocenić, bo Mariusz wyszedł z kontuzją, tak, więc jakby
Już wyszedł z kontuzją.
Nie wiem.
<laughs> Okej, okej, dobra.
Jakby ja, ja nic nie wiem, tak? W sensie, no miał kontuzję w trakcie, tak? Jakby no, jakby tam nie, nie będę za dużo mówił, ale generalnie ciężko mi ocenić, ale co, Szymon wygrał i tyle, no i jakby nie, nie to jeżeli nawet Mariusz wyszedł z kontuzją, to zrobił na swoją odpowiedzialność. E, Szymon wykonał swoją pracę, walkę ma wygraną w rekordzie i tyle, i to nie ma co analizować.
Będziesz się dawał nakręcać Mirkowi Oknińskiemu, jeżeli by do tej walki miało dojść, czy raczej się od tego jakoś tam, wiesz, no wycofujesz po prostu, nie, nie bawisz się w to?
A widzisz, że on to komentował?
Yy, coś tam chyba komentowałeś, natomiast wiesz, no...
Nie, nie, ja tylko sprostowałem po prostu, wiesz, ja nie lubię, jak ktoś mówi nieprawdę. Ja tylko sprostowałem to, co ja powiedziałem. I, i tyle, już, jakby ja zdałem swoją wersję, ta moja wersja, co ja powiedziałem, wraz z tym wywiadem nieszczęsnym jest na moim YouTubie, jak ktoś chce zobaczyć, niech se ogląda i tyle, tu nie ma co więcej komentować, tak? Kwestia i jakby wiesz, no to jak to to zinterpretuje, to już nie jest moja wina. Mirek zinterpretował to w swój dziwny sposób, ale wiesz, no to jest człowiek dużo starszy ode mnie, dobry trener, nie mam prawa go komentować negatywnie, więc po prostu się zamknę i będę trenował, a jak będzie walka, to wtedy możemy ewentualnie tam troszkę podkręcać atmosferę. Na razie nie ma co podkręcać, bo na horyzoncie jeszcze nic nie ma, bo jest teraz walka moja z Erko, ona miała być wcześniej, więc jakby na razie nie ma co komentować.
Zostawmy to wobec tego, przejdźmy do dzisiejszej gali. No fajnie się zapowiada, jak walkę wieczoru typujesz, jestem ciekaw.
Sercem za Szymkiem i oby Szymek wygrał, no mam taką nadzieję. Naprawdę bardzo mocno na to liczę.
Każdy tak mówi, czyli technicznie uważasz, że Parnas jednak, no tak myśląc głową, a nie sercem, raczej gdzieś tam jest na tym wyższym levelu.
Nie, nie uważam, że jest na wyższym levelu, uważam, że na podobnym levelu i że to będzie walka pod tytułem wszystko się może zdarzyć.
No powiedz kolega klubowy Juras, jak ten pojedynek typujesz? Dwóch klubowych, no bo jeszcze Marian Ziółkowski.
Tak, dokładnie. Ty, no Juras, no co, no kurde, cham, miał mi koszulkę przynieść, Juras musi, zapomniał, ale sercem zawsze jestem za Jurasem, oby wygrał, bo razem później planujemy wakacje. <laughs>
<laughs> A zapowiada, że postawi wszystko na jedną kartę. Myślisz, że faktycznie wjedzie tak mocno w rywala?
To on tak samo sparuje, więc tak.
Okej. No to Marian Ziółkowski. E, to chyba jeden z najbardziej takich elektryzujących pojedynków. Gracjan Szadziński, no wiesz, nokautuje. E, myślisz, że Marian go swoimi warunkami gdzieś tam rozpracuje? Ma taki gameplan, że to wygra?
Wydaje mi się, wiesz, to, to znowu to jest walka nieprzewidywalna, wszystko może się zdarzyć. Gracjan jest świetnym zawodnikiem. Mam nadzieję, że tym razem warunki fizyczne po prostu dadzą Marianowi bardzo dużą przewagę. Marian się mądrze bije i Marian ma każdą płaszczyznę, parter, zapasy, stójkę, więc jakby ja uważam, że powinno być bardzo dobrze dla nas.
Czy ty, Akop, już ostatnie pytanie, nie dołączyłeś do Szokera ostatnio? Jesteś pod jego skrzydłami?
Tak, oczywiście, dokładnie, jak najbardziej i jestem bardzo i zadowolony z tego powodu, bo Artur odwala kawał dobrej roboty, Jestem bardzo zadowolony z naszej krótkiej współpracy, a przede wszystkim, że wiesz, zachowuje się jak kolega, co jest najważniejsze, a nie robi ze mnie maszynkę do pieniędzy.
Nie chciałeś wcześniej już do niego dołączyć?
Wiesz co, ja się zawsze odcinałem od takich rzeczy i po prostu, wiesz, jakby teraz przyszedł taki moment, że ja po prostu chcę tylko i wyłącznie trenować. I nie chce mi się rozmawiać z jakimiś tam ludźmi i tak dalej, więc chciałem, w końcu stwierdziłem, że czas mieć osobę, która mnie odciąży po to, żebym ja mógł się zająć tym, czym się chcę zajmować, czyli wal- walczyć, tak? No i to uważam odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu.
Ode mnie to wszystko, wielkie dzięki, widzimy się na gali już niebawem.
Dobra, Bumcyk się pozdrawia.
Dziękuję serdecznie, mam go w sercu cały czas, także zapraszamy na wspólny spacer z kamerą. Myślę, że możemy zrobić coś takiego.
Dobra, okej. Dziękówka.